Dzień dobry, witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu dwudziestej szóstej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Cracovią a Puszczą Niepołomice. Jest z nami trener Pasów, Dawid Kroczek. Witam trenerze i proszę o komentarz do spotkania.
Dzień dobry. Mecz dla nas bardzo ważny z racji też sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy po dwóch porażkach i tak naprawdę dużej ilości meczów zremisowanych, też w kontekście układu tabeli i tego, co będzie się działo w dalszej części sezonu. Bardzo ważny pod kątem mentalnym i pewnego przełamania. I tutaj zwycięstwo, które osiągnęliśmy, jest dla nas bardzo ważne i kluczowe. I trzeba zacząć od gratulacji dla sztabu, dla zawodników, bo w pierwszych trzydziestu minutach chyba nikt nie spodziewał się, że będziemy w stanie ten mecz dźwignąć. Tutaj trzeba nazwać rzeczy po imieniu. Było to dla nas czas bardzo wymagający, ciężko nam było złapać rytm. Nie wynikało to z braku umiejętności piłkarzy, czy też złej strategii na mecz, tylko wynikało to z tego, że naprawdę wszyscy bardzo chcieliśmy. I ta determinacja, o której mówiłem na konferencji przedmeczowej, która była na odprawie przedmeczowej, która była przed wyjściem z szatni na pierwszy gwizdek, była bardzo duża i mm, zawodnicy za wszelką cenę chcieli ten mecz wygrać, tak samo jak sztab, jak i cały klub, bo wiemy, jak wszystko potoczyło się w Szczecinie i przede wszystkim kibicom mm, należało się dobre widowisko, które zakończyło się trzema punktami. Zdawaliśmy sobie sprawę też z tej odpowiedzialności. I wydaje mi się, że to był taki kluczowy czynnik, który jakby zaważył na tych pierwszych trzydziestu minutach. Następnie po tym potrafiliśmy mm, przejąć bardzo mocną inicjatywę w graniu i pokazać naszą piłkę, yy, która była ofensywna, nastawiona na atakowanie, tworzenie szans, po których są stałe fragmenty gry. I dzisiaj one były bardzo skuteczne, bo dochodziliśmy do kilku sytuacji bramkowych i jeszcze jeżeli byśmy strzelili dwie bramki po tym elemencie, yy, nie mielibyśmy o to pretensji. I z perspektywy całego spotkania i jakby odrobieniu strat, myślę, że panowaliśmy nad meczem i to było dobre spotkanie w naszym wykonaniu i też przede wszystkim wielu zawodników, którzy poczuli swobodę, yy, pokazało bardzo wysokie umiejętności piłkarskie, bo myślę, że po to też kibice przychodzą na stadion, żeby widzieć takie zachowania, takie akcje, ożywiać te trybuny i, yy, i cieszę się, że to widziałem, bo piłka to nie jest tylko i wyłącznie yy, taktyka, przesuwanie, działania, tylko to jest też przyniesienie radości ludziom, którzy są na trybunach i wiem, że tej radości tutaj nie było w meczu z Motorem, yy, takiej jaka była dzisiaj. Yy, więc tutaj duże brawa dla, dla całej grupy za wykonaną pracę.
Bardzo dziękuję trenerze. Jeśli są pytania, proszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry panie trenerze, Rafał Nowak, teraz Pasy. Gratuluję zwycięstwa, bo myślę, że dla wszystkich kibiców to jest najważniejsze zwycięstwo w tym meczu. I, i proszę mi pozwolić się trochę podoczepiać do, do stylu, bo nie musimy się spierać o to, czy mamy punkty, bo je mamy, ale Panie trenerze, w tej pierwszej połowie Cracovia wcale nie przejęła kontroli nad meczem. Trudno powiedzieć, że tak było.
Nie, do trzydziestej minuty powiedziałem, że nie przejęła kontroli nad meczem, nie stworzyliśmy sytuacji.
Tak, tak. I, i, i w tym sensie dość jakby bezbarwnie to niestety wyglądało. Natomiast no, oczywiście wspaniale te gole do szatni, tak jak w Szczecinie zmieniły mecz, także tutaj w Krakowie też mecz zmieniły. I chciałem zapytać, czy jest pan zadowolony z faktu, że jednak zadecydowały stałe fragmenty? No bo tak naprawdę dwie z trzech bramek Cracovia strzeliła po stałych fragmentach, a z tego ataku pozycyjnego wcale tak dużo na początku przy tym wyrównanym wyniku nie udało nam się wytworzyć.
Że no, powiedziałem o tym tak naprawdę na początku konferencji, no, że pierwsze trzydzieści minut było po prostu słabe w naszym wykonaniu, stworzyliśmy sytuacji. Natomiast potem jakby te stałe fragmenty były konsekwencją działań i wiązaniach na boku, w bocznych sektorach boiska, w których przede wszystkim Kuba Jugan zaczął grać wyżej. Tam tworzyliśmy przewagę, Ajdin działał między liniami, szukał podań za linię obrony, Benek biegał za linię, Otar trzymał szerokość, bo wcześniej grał po prostu za nisko. I graliśmy na płaską piątkę, co tak naprawdę nie było w stanie zaskoczyć Puszczy, bo zbyt mała liczba zawodników była na połowie przeciwnika. W momencie działania, gdzie Otar stał wyżej i wysoko przy linii, było troszkę łatwiej, bo przez to skupiał swojego lewego obrońcę Sipliego na, na sobie i dzięki temu tworzyła się przestrzeń Ajdina między liniami. I to był taki kluczowy moment, w którym zaczęliśmy zawiązać sytuację i tą prawą stroną wiązać przeciwnika, bo zaczęło się od sytuacji Ajdina. Wcześniej była sytuacja Dawida, który też dostał podanie wzdłuż pola karnego i powinien to zamienić na bramkę. Jest piłka wsteczna do Michaela chyba Majgarda, jak dobrze pamiętam, który uderza z dwunastego metra i od tego się zaczęła nasza gra ofensywna i, i tworzenie sytuacji. Mm, konsekwencją tego też były właśnie stałe fragmenty gry, po których strzeliliśmy bramki, więc jakby to wszystko wynika z czegoś i myślę, że to był nasz mocny atut. No jeżeli chodzi o drugą połowę, no to tak naprawdę możemy policzyć sytuację Filipa, możemy policzyć sytuację Martina, które można zamienić na bramkę, stały fragment gry Gustawa, który no tak naprawdę tylko powinien dołożyć głowę. I tych sytuacji ofensywnych dzisiaj było naprawdę dużo, więc myślę, że, że dobrze wykonana praca.
Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, ja chciałem tak zapytać trochę e, taką techniczną rzecz, bo odniosłem takie wrażenie, że Cracovia zaczęła właśnie przejmować kontrolę nad meczem po takiej sytuacji, która była właśnie około trzydziestej minuty, gdy na boisku leżało dwóch kontuzjowanych zawodników i trenerzy mogli zebrać piłkarzy yy, no, na chwilę przy boksie, przy ławce i przekazać im uwagi. Pan to na pewno wykorzystał. I tak chciałem zapytać, czy, bo teraz się taka trochę też moda zrobiła, że czasami bramkarze udają kontuzję, żeby do takich sytuacji doprowadzić. Czy panu jako trenerowi by pasowało na przykład, gdyby miał możliwość jednego czasu na przykład w meczu, żeby w takich krytycznych sytuacjach no po prostu wziąć czas i przekazać te uwagi bez tam ewentualnego kombinowania. Nie mówię, że tutaj było, bo tu nie było, ale, ale takie sytuacje się coraz częściej zdarzają.
Prawda, te sytuacje się zdarzają, trenerzy coraz częściej jakby wykorzystują takie działania, no, że bramkarz nie musi opuścić boiska i dzięki temu przekazują informacje. No tutaj akurat leżało dwóch zawodników Puszczy, więc tutaj nikt z nas jakby w ten sposób nie kombinował.
Mm, tak, tak.
Tutaj jest też bardzo dobra reakcja sztabu i bo to są jakby tutaj trenerzy oddelegowani za obserwację meczu z kamery taktycznej, też pewne rzeczy widzą dużo łatwiej, bo mogą oglądać je w spokoju, bez emocji. Tutaj była bardzo dobra reakcja całej ławki, bo widzimy, że wszyscy byli w to tak naprawdę zaangażowani, łącznie z trenerami bramkarzy, Marcinem Cawajem i Maćkiem Parczewskim, i właśnie to pokazuje w takich momentach naszą siłę, że jakby wspólnie działamy, potrafimy zareagować i myślę, że to na pewno pomogło, jeżeli chodzi o, o działania w meczu. Natomiast co do tej przerwy, powiem szczerze, że nie wiem, bo wiemy już, ile jest przerw przez V A R. I teraz jeżeli dołożymy kolejne przerwy związane z sytuacją, w której zatrzymujemy grę i mamy okazję przekazać uwagę, czy my też nie zabijemy piękna piłki, bo trochę tak idziemy w takich dużo działań, które no, nie miały miejsca wcześniej. To jest temat na szerszą dyskusję. Yy, Myślę, że na tą chwilę nie jest to w jakiś sposób aż tak konieczne, bo mówię, no piłka też jest, też jest sportem, który wywołuje emocje i wiemy, ile też te weryfikacje trwają, jak rozbudzają entuzjazm w wielu, wielu osobach i myślę, że to jest taki temat pod szerszą dyskusję.
Panie trenerze, to ja jeszcze chciałem nawiązać do spotkania z trenerem Tułaczem, który zwrócił uwagę, miał pretensje do swoich zawodników za brak reakcji po tym, jak Cracovia zmieniła ustawienie. Czy pan nam może coś powiedzieć ze swojej strony na temat tej zmiany ustawienia i na czym ona w takim rysunku taktycznym polegała? Czyli czym zaskoczyliśmy Puszczę?
Znaczy, zmiana ustawienia, nie zmieniliśmy ustawienia, zmieniliśmy tylko zasadę jednego zawodnika, który po prostu miał być bliżej centrum. No i to był Dawid Olafsson i fragment, w którym mieliśmy budować na czwórkę. Tak jak często rozmawiamy, bo wiecie, już ile razy dyskutowaliśmy na temat tego, czy my zmienimy system, czy my nie zmienimy. My wielokrotnie budujemy na czwórkę zawodników. Kwestia to jest tylko jakby działania, czy Dawid ma stać wysoko i Otar i budujemy w takim układzie trzy dwa pięć, czy Dawid ma się trzymać bliżej środka, bardzo popularny termin w półprzestrzeni, nie będę go tutaj nadużywał, i mamy budować na, na czwórkę zawodników z tyłu. To jest jakby takie działanie płynne i obserwacja tego też, jak presuje przeciwnik. Puszcza presowała jednym napastnikiem i nie było takiej zasadności, żeby trzech zawodników z tyłu, mówimy o środkowych obrońcach, rozgrywało piłkę. Chcieliśmy przez obniżenie bocznego obrońcy spowodować to, że skrzydłowi Puszczy będą atakować frontalnie, a dzięki temu otworzy się przestrzeń za plecami między liniami. Jakby to był taki zamysł. Natomiast my płynnie przechodzimy pomiędzy tymi dwoma ustawieniami i yy, na początku spotkania robiliśmy to po prostu zbyt często i Otar stał zbyt nisko i budowaliśmy na płaską piątkę, natomiast potem Otar trzymał wysokość, Dawid opadł, a dzięki temu Minci Martin mógł stać w pełnej szerokości i dostać piłkę w nogę, grać jeden na jeden, próbować takich działań związanych z atakowania z bocznej, z bocznej strefy. I myślę, że to było, to było niezłe działanie, natomiast no, większość sytuacji, w szczególności w pierwszej połowie, znowu prawą stroną i tam się pojawia taka przestrzeń właśnie przez to ustawienie Otara i Ajdina między liniami do wbiegnięć dla pozostałych zawodników i Kuba Jugas, który podwyższył, dał taki komfort w momencie zmiany strony, że byliśmy w stanie utrzymać centrum gry i ponownie pchać piłkę przez, przez ten bok właśnie do Otara i myślę, że to był taki kluczowy element, który pozwolił na otworzenie sytuacji.
Dzień dobry, panie trenerze, gratuluję zwycięstwa. Rzepecki Piotr, trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Ode mnie dwa pytania. Po pierwsze, nawiązując do, też do pana słów na początku, sto pięćdziesiąt cztery dni dokładnie. Nie wiem, czy pan zerkał w kalendarz, natomiast czy ze-, że zeszło ciśnienie po tej ostatniej wygranej domowej, no bo jednak kibice bardzo długo czekali na ostatnią domową wygraną. To jest moje pierwsze pytanie.
Oczywiście, że tak. Bardzo nam zależało na tym, żeby wygrać tutaj mecz i też wiemy, że z każdym kolejnym spotkaniem ta presja rosła, bo tego spotkania, no tutaj od meczu z Motorem, tak jak tutaj pan powiedział, sto pięćdziesiąt cztery dni, tak? Bo to jest długo i, i no, też nie możemy tutaj zaklinać rzeczywistości. Gramy u siebie, kibice po to przychodzą, żeby oglądać zwycięstwa i musimy być tego świadomi. Też tak rozmawialiśmy z zawodnikami, tu nikt nie liczy na to, a w szczególności ja nie jestem takim trenerem, że my się będziemy poklepywali po plecach, jeżeli nie wygrywamy u siebie. Jestem gotowy na wszystko, na jakby całą krytykę i na działania, które, które musimy wykonać i jakby na moim obowiązkiem, obowiązkiem sztabu i też również zawodników, bo to jest nasza wspólna praca i wszyscy odpowiadamy za te wyniki jako cały zespół, żeby po prostu wychodzić z takich momentów i cieszę się, że dzisiaj to zrealizowaliśmy i wygraliśmy po prostu zasłużenie.
I jeszcze krótkie pytanie takie indywidualne, czy Martin Minczew, y, wywalczył sobie taki mandat na granie w tym kolejnym meczu, bo rzeczywiście świetnie wypadł i w końcu mogliśmy obejrzeć go w takim dłuższym wymiarze czasowym. Dziękuję.
Martin jest to dobry zawodnik i on coraz lepiej wyglądał też z tygodnia na tydzień. Pojawia się przestrzeń, gdzie można było go wstawić od początku, ale to też nie wynika z tego, że Mik dostał czerwoną kartkę i my nagle zgłosimy Martina. Martin wygląda bardzo dobrze, wywalczył sobie miejsce w składzie, udowodnił to dzisiaj bramką, był też aktywny w działaniach ofensywnych. Myślę, że zagrał poprawnie, nawet dobrze, ale stać go na, na grę na wyższym poziomie, bo to jest piłkarz o dużych umiejętnościach i bardzo dużym potencjale, też mający dużo do udowodnienia. I myślę, że tutaj jakby każdy tydzień i też miesiąc dla niego będzie na pewno na plus i będziemy widzieli go, go w jeszcze lepszych, w jeszcze lepszej dyspozycji.
Dzień dobry, panie trenerze, Kacper Kotpak, Ekstraklasowe Przemyślenia. Ja mam pytanie, bo powiedział pan na początku konferencji, że przede wszystkim piłkarza ma sprawiać radość kibicom. Zdecydowanie kibice dzisiaj się dobrze bawili, na meczu są zadowoleni, ale ja widziałem, że pana piłkarze też przez ostatnie trzydzieści minut, że tak powiem, dobrze się bawili, bo chociażby Ajdin Hasić, Otar Kakabadze i Filip Rózga, to już takie siateczki, zagrania, powiem takie, gdzie było widać, że ta piłka im wreszcie zaczęła sprawiać przyjemność, że ten, ta właśnie presja, o której tu redaktor Rzepecki mówił, z nich zeszła. I czy to będzie wreszcie taki dzisiejszy mecz, taką, takim początkiem wreszcie nawiązania tej Cracovii z rundy jesiennej, która właśnie bawiła się przede wszystkim piłką i strzelała dużo bramek i cieszyła oko kibiców?
Czy to jest na pewno y, piękne, ale ważne, żeby to było skuteczne, y, bo czasem ta granica jest cienka. Y, natomiast y, no my też chcemy takiego grania i w szczególności kiedy dostajemy piłkę na połowie przeciwnika i jest możliwość w bocznych sektorach, o to jakby uczulaliśmy od początku zawodników grania jeden na jeden, tworzenia przewagi, wygrywania tych pojedynków, to trzeba to po prostu robić, bo dzięki temu mamy później korzyści, y, które możemy zamienić na bramki i to jest dla nas po prostu bardzo istotne i cieszę się, że jakby dzisiaj zawodnicy pokazali, że są w stanie tak funkcjonować i znaliśmy sprawę i odpowiedzialność za ten mecz, bo tak jak wam powiedziałem, że yy, no, sytuacja była bardzo ważna pod kątem mentalnym dla zespołu, żeby przełamać tą pasę i też jakby zwycięstwo w, dzisiaj pozwala nam na to, że dalej jesteśmy w stanie patrzeć w górę tabeli i liczymy się na to, żeby gdzieś tam w tych górnych miejscach się ulokować na koniec sezonu. Będzie to ciężka praca do, do końca rundy, ale otwiera to jakby też dużo przestrzeni na to, żeby, żeby rzeczywiście na koniec sezonu znaleźć się w tych miejscach, które naprawdę, na, na które, na, na które naprawdę liczymy. Mm, jakby, ale też musimy czuć balans po, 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 pomiędzy pewnymi zachowaniami, bo też odpowiedzialność, która jest za pewne decyzje na boisku, spoczywa na wszystkich zawodnikach i po prostu musimy też sobie uświadomić.
Widzę, że wszystkie pytania. Bardzo dziękuję. Dziękuję za udział w konferencji. Do widzenia.